Za chwilę wystąpi Mińska Kapela Małego Stasia. A znacie? Znacie czy nie? I co, podoba się kapela? Jak to? Podoba się. Ja mówię, że dobrze grają i dobrze śpiewają na pewno. Będą grać świetne piosenki. Zespół pracuje przy Fundacji Edukacji Artystycznej w Mińsku Mazowieckim. A członkami kapeli są muzykujący kiedyś aktywnie, a teraz właśnie w zasadzie grają i śpiewają tylko dla przyjemności. W repertuarze kapeli znajdują się stare i nowe piosenki o Mińsku Mazowieckim, także słuchajcie, bo może się nauczycie i będziecie śpiewać później o Mińsku Mazowieckim. A także, jak to na pewno nie, kto tam lubi? A także piosenki popularne i charakterystyczne. No brawa, brawa! Brawa, zaraz zespół, zaraz zespół wystąpi, tylko chwilę muszą się tutaj zainstalować. To jest mały Stasio. Słuchajcie, wcale nie taki mały, wcale nie taki mały. Na pewno o dużym sercu, mały Stasio. Kapela Małego Stasia z Mińska Mazowieckiego. Brawa, brawa dla zespołu. I teraz słuchajcie i uczcie się piosenek o Mińsku Mazowieckim.
To super przeczytają, gdziekolwiek zjawią się.
Uśmiech na ustach mają i mile widzą mnie. Dwa wejdę też zachodzą, zadają, pytają skąd. Że z Mińska ja pochodzę, już wszyscy wiedzą to.
Kochany chłopie, dawaj piwka, co ty tu robisz zaraz mów. Ja jestem przecież także z Mińska, swojego chłopa widzę znów. Jak tam Warszawka, a jak tam rynek, czy kino do Warszawka oko ma? Czy nowe miasto, to nie minie, kochany Mińsk jednak każdy pamięta. Jak tam stojała, jaką bielizna, a w Kałuszynie już pewnie stanął. I czy Mazowia nadal popija, i jak w ogóle życie brata stąd.
Pojechałem raz do Gdyni, by zwiedzić polski port. Marynarzy tam widziałem, każdy minę miał jak rok. Przechodząc przez ulicę, tym auto stoi krzywy. Uderza mnie ślepy, ja pod tym autem był.
Kochany chłopie, dawaj piwka, co ty tu robisz zaraz mów. Ja jestem przecież także z Mińska, swojego chłopa widzę znów. Jak tam Warszawka, a jak tam rynek, czy kino do Warszawka oko ma? Czy nowe miasto, to nie minie, kochany Mińsk jednak każdy pamięta. Jak tam stojała, jaką bielizna, a w Kałuszynie już pewnie stanął. I czy Mazowia nadal popija, i jak w ogóle życie brata stąd.
Byłem tu i byłem tam, byłem w każdym mieście, patrzę tu i patrzę tam, wierzcie lub nie wierzcie, widzę każdy krok i sznyt, kartą też ocenię z win i dlatego z błagą panią złożę wam.
Że najpiękniejsze jednak są miszczanki i linie mają i wrodzony czar, a każdy uśmiech tej naszej miszczanki to jest dla ciebie najpiękniejszy dar.
Kto to jest, czy ją znasz, powiedz, że ja nareszcie nie znam jej, przecież wiesz, mieszka w innym mieście. Jeszcze raz opowiem wam, nikomu nie wierz, tylko mnie. Jeśli chcesz, proszę tam, przekonaj się,
że najpiękniejsze jednak są miszczanki i linie mają i wrodzony czar, a każdy uśmiech tej naszej miszczanki to jest dla ciebie najpiękniejszy dar. Że najpiękniejsze jednak są miszczanki i linie mają i wrodzony czar, a każdy uśmiech tej naszej miszczanki to jest dla ciebie najpiękniejszy
Wiele jest miast na świecie, wiele jest pięknych miast, lecz takiego nie znajdziecie na ziemi i wśród gwiazd. Tu nawet ranne słońce srebrzy się złotą mgłą. Tu byłem, jestem, będę, tu jest najlepiej mi. Mińsk Mazowiecki, to miasto moje i twoje. Wszyscy to wiedzą, najlepiej zmieniał to. Mińsk Mazowiecki, to miasto wspaniałe jest. Kocham to miasto, mogę go nieść stąd. Na mazowieckiej ziemi, wśród lasów łąk i pól, miasto nam ciągle rośnie, niebudośnięki przyjaznym wschodnim gronie, nie ma miejsca na zło. Dobrze być mińszczaninem, więc z wami śpiewam. Mińsk Mazowiecki, to miasto moje i twoje. Wszyscy to wiedzą, najlepiej zmieniał Jak sobie kochać kobietki, niech sobie kocha brunetki. Ja się wyrażam, słuchajcie, serce oddałem blondynce. Blondynka piękna od słońca, blondynkę kochać bez końca. Przy bramce stała na łące, serce oddałem blondynce. Blondynka ściska, całuje, kochania mi nie żałuje. Po niebie niebo prawdy jest, serce oddałem blondynce. Blondynka Chłopca nie rzuci, jeszcze go kochać nauczy. Jak przyjmę serce w ręce, serce oddałem blondynce. Jak przyjmę serce w ręce, serce oddałem blondynce.
Dziękujemy bardzo. Gdyby ktoś chciał z Państwa słuchać naszej muzyki dzisiaj, może po powrocie do domu, bądź jutro, za kilka minut koło balonów Petrochemii i Delmy, będziemy ewentualnie mieli do, dla Państwa dyspozycji nasze kasety.